W sumie nic ważnego. <laughs> Tam nie było. Tradycyjne parodiowanie bredni, mitomanii, czubków, frajerów spod bramki o ruchaniu matki i tak dalej. Jak to dobrze, że ja normalny jestem. Mam prawo jazdy. Coś ciekawszego do zrobienia w życiu. Gdzieś byłem, coś widziałem. Mogę gdzieś pojechać. Nie muszę siedzieć tylko w malutkim pokoiku mamusi przez cały weekend nieprzytomny od alkoholu. Leżeć obeszczany i obesrany i przecwelony do tego. Bo jakoś na ten alkohol trzeba zarobić, nie? Jak się jest internetową dziwką, taką kurewką, nigdy nie włączę donate'ów, no to jak zarabiać? No? Prostytucja tylko zostaje. Po prostu na życzenie, realizowanie jakichś czyichś tam chorych pragnień. No i kłamstwa, i mitomania. Wybielanie siebie, nie? Także generalnie zmiana tras nastąpiła w międzyczasie. Różne historie się dzieją. Tak naprawdę to myślę, że szanowne widzowie powinniście nauczyć się samodzielnie myśleć, bo mitomanię Krzyśka Kononowicza już chyba wszyscy rozpoznają. Mitomanię na przykład Donalda Trumpa, byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, a teraz kandydata, to widzę, że całkiem niby rozsądni ludzie, niby mądrzy, nie rozpoznają i się dają nabierać, nie? A najbardziej mnie na przykład zdumiewa na mitomanię Barneya. Też się niektórzy dają nabierać, jak on tam najpierw gada, że był kierowcą Pershinga, potem mówi, że nie był kierowcą Pershinga, potem mówi, że te farmazony opowiada dla wyświetleń, a jego brat bliźniak WSW też coś tam opowiadał. Najpierw opowiadał, że Major się zapił, potem, że Major został zmuszony do tego, żeby być alkoholikiem i się zapić, nie? Więc to wiecie, to są po prostu opowieści mitomanów. Gdzie my dzisiaj jedziemy? Do Opery Podlaskiej. Tam na przykład najpierw przecwelony opowiada, że wszystkie sprawy wygrywa w sądzie, Potem opowiada, że nic nie wygrywa, bo mój ojciec ma jakieś znajomości w sądzie. Najpierw opowiada, że ma emeryturę ubecką. Nigdy nie był w UB, nic nie miał z tym wspólnego, nie? Zresztą ubekom zabierali akurat emerytury, nie? Więc potem opowiada co innego. Najpierw opowiada, że nie mam prawa jazdy. Jak widzicie, jadę autem. <laughs> Można mnie zgłosić na policję. Że nawet ten sam debil dzwonił na policję, kiedy żeśmy jechali z Kononowiczem i z Adamem Czeczetkowiczem do Goniądza na żywo. Zadzwonił na policję, policja dokonała kontroli. Opowiadał, że jeżdżę ekodiezlem bez ubezpieczenia, bez prawa jazdy. Kontrola policji potwierdziła, że jeżdżę mając prawo jazdy, ubezpieczonym samochodem, no ale to wiecie. Opowiadać to sobie wszystko może, że jadłem tam grochówkę z mięsem, tak jak Kononowicz to opowiada, bo to taki niespełniony, po prostu niezrealizowany Kononowicz. On by chciał być tak popularny, ale chyba jest głupszy jednak i mu nie wychodzi. I nie jest jednak tak popularny. Także tam różne jego rzeczy, które opowiada, są naprawdę prześmieszne. I powiem wam tak, nie wierzcie w ani jedno słowo tego mitomana, <laughs> bo wyjdziecie na frajerów spod bramki, nie? Których oszukał jeszcze większy frajer spod bramki. No. A to chyba nie fajnie być jeszcze większym frajerem spod bramki od największego frajera spod bramki. Czyli przecwelonego, obeszczanego, obesranego, co chciał być największym reżyserem i gwiazdą szkolnej 17, ale mu coś ich tam nie pykło, nie wyszło i zamiast do kasy to kolejne orzeczenie odbiera. Zresztą tak jak Kononowicz, nie? Bo jak ktoś tam idzie z nim do sądu i okazuje się, że tak jak Kononowicz jest niepoczytalny, to nie jest, że on nie został ukarany czy wygrał sprawę, tylko jest niepoczytalny, nie? I to jeszcze gorzej niż Kononowicz, zawsze mówię, bo Kononowicz miał przez długi czas prawo jazdy. Natomiast obeszczany, obesrany od dziecka jest tak chory na głowę, że szansy na prawo jazdy żadnej niestety, albo na szczęście dla nas wszystkich nie ma, nie? No ale to, że nie ma prawa jazdy, to niestety YouTube. Żeby gadać bzdury na YouTubie, to nie trzeba mieć jakiegoś patentu na rozum, się okazuje, więc gada głupoty. Potem to kasuje, nie? To takie stany emocjonalnej histerii, kiedy właśnie coś tam nagrywa. O, pan znowu nielegalnie.
Potem przychodzi opamiętanie i to kasuje ze wstydu. No, więc nie wiem, ja bym czegoś takiego po prostu nie robił, no bo po co się wygłupiać, coś tam nagrywać, a potem kasować, nie? To niestety, no ktoś to zawsze usłyszy. Wychodzisz po prostu na durnia, debila, pajaca, błazna internetowego. Więc wielu ludziom na przykład pamiętam, że Kukiz jakiś nawet miał wpadkę kiedyś, że po pijaku coś tam, napisał, przepraszam, więc niektórzy mówili, że powinny być alkomaty przy komputerze. Jeżeli ktoś chce coś napisać w internecie czy opublikować, to najpierw na pewno powinien robić to nie w stanie upojenia alkoholowego, czy nie jest jak naćpany, ale jak widać niektórzy to... Ja myślę, że po tym głosie na przykład przecwalonego to ostatnio słychać, że on cały czas się odpala właśnie jak jest z kolei pijany czy naćpany. Więc wiecie, po co? <laughs> Ja nie wiem po co, bo jeszcze się chwali, że nie zarabia, nie? Więc nie zarabia, traci. Robi z siebie błazna i pajaca. A wziąłby się bezrobotny debil do jakiejś pożytecznej roboty. I tyle. Co tu dużo mówić. Opera Podlaska. Nielegalna samowola budowlana. Bez brakujących 500 miejsc parkingowych. Dziś jakieś wystawy. Idę sobie zobaczę. No. I co? I nie ma miejsc parkingowych, widzicie. Trzeba szukać.